Czy wiesz, że Polska zajmuje dopiero dwudziestą czwartą pozycję pod względem innowacyjności na dwadzieścia siedem państw europejskich? Równolegle Polska pozostaje krajem określanym mianem wschodzącego innowatora, ponieważ ma bardzo wysoki wzrost innowacyjności rok do roku. N C B R wzmacnia współpracę środowiska naukowego z biznesem, przez co szereg innowacji w Polsce zaczyna się projektami finansowanymi w naszych programach. Przyszłość dzieje się u nas, to nasze motto.
W Biurze Zarządzania Obsługą Beneficjenta zajmujemy się obsługą umów o dofinansowanie w ramach programów POWER, a więc Wiedza, Edukacja, Rozwój, POIR, czyli Inteligentny Rozwój, a także programów finansowanych ze środków krajowych. Nie zawsze wszystko się udawało, ale dzięki zespołowej pracy mamy wiele sukcesów.
W ramach programu P O I R obsługujemy obecnie ponad trzy tysiące dwieście umów o dofinansowanie. Tylko w zeszłym roku zweryfikowaliśmy ponad osiem tysięcy osiemset wniosków o płatność na łączną kwotę dwóch miliardów trzystu milionów. Tym samym wsparliśmy ponad osiem tysięcy przedsiębiorstw w tworzeniu innowacyjnych rozwiązań.
Natomiast w programie POWER obsługujemy blisko tysiąc umów o dofinansowanie. W zeszłym roku zweryfikowaliśmy blisko sześć tysięcy wniosków o płatność na łączną kwotę ponad miliard pięćdziesiąt milionów złotych. Współpracujemy z ponad trzystoma uczelniami wyższymi i instytutami badawczymi w Polsce.
W ciągu ostatnich dwóch lat skupiliśmy się na zredukowaniu zaległości, usprawnieniu procesów głównie poprzez ich automatyzację, standaryzację oraz poprawę komunikacji z beneficjentem. W programie POWER liczba oczekujących na weryfikację wniosków o płatność spadła z ponad trzech i pół tysiąca praktycznie do zera, a nieobsłużona korespondencja z poziomu trzech i pół tysiąca do stu, która wpływa na bieżąco.
W programie P O I R usprawniliśmy proces weryfikacji wniosku o płatność, który umożliwia pełną weryfikację wniosku w dwadzieścia dni.
W Biurze Zarządzania Obsługą Beneficjenta realizujemy także projekty krajowe finansowane z budżetu państwa. Sekcja S O B D C rozlicza obecnie ponad tysiąc projektów realizowanych przez konsorcja naukowo-przemysłowe, projekty międzynarodowe realizowane we współpracy z ośrodkami międzynarodowymi i projekty z zakresu obronności i bezpieczeństwa państwa. W zeszłym roku zatwierdziliśmy tysiąc dwieście wniosków o płatność na łączną kwotę miliarda dwustu milionów złotych.
Zostało to docenione przez naszych beneficjentów w corocznym badaniu satysfakcji. W porównaniu z wynikami badania z dwa tysiące dwudziestego roku wzrósł odsetek beneficjentów zdecydowanie zadowolonych z naszej obsługi, a spadł odsetek beneficjentów zdecydowanie niezadowolonych z obsługi N C B R.
Nie udałoby się to bez naszych pracowników. W chwili obecnej obsługą projektów zajmuje się blisko dwustu opiekunów projektów w różnych programach, którzy weryfikują wnioski o płatność, komunikują się codziennie z beneficjentami i pomagają w każdej trudnej sytuacji. Mamy zarówno doświadczonych stażem pracowników, jak i młodych, którzy się uczą.
Jestem Ola, w N C B R pracuję cztery lata. Jestem opiekunem projektu i jednocześnie koordynatorem onboardingu. Odpowiadam za wdrożenie w obowiązki nowych pracowników. Dzielę się wiedzą i wspieram ich w pierwszych miesiącach pracy.
Cześć, jestem Jacek, studiuję administrację i pracuję od czterech miesięcy w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju. Dzięki elastycznemu podejściu w organizacji mogę łączyć studia z codzienną pracą. Dużo się uczę, poznaję nowe systemy i ciekawych ludzi.
Cześć, jestem Magda. W N C B R pracuję od dziewięciu lat. Praca daje mi dużo satysfakcji. Chętnie pomagam rozwiązywać trudne kwestie zarówno beneficjentom, jak i innym opiekunom.
Cześć, jestem Ola. Studiuję kryminologię, a w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju pracuję półtora roku. Zaczynałam jako współpracownik, a obecnie jestem na stanowisku jako specjalista. Dzięki tej pracy poznałam, jak działają fundusze Unii Europejskiej oraz w jaki sposób rozliczać projekty. Cały czas zdobywam cenną wiedzę oraz doświadczenie w gronie ciekawych osób.
Wszyscy razem wdrażamy nowoczesny model operacyjny, łączący najlepsze doświadczenia administracji publicznej i biznesu. Tworzymy kulturę organizacyjną nastawioną na zaspokajanie potrzeb klienta i personalny rozwój pracownika.
To my za tym stoimy.